Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej.
Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki.
To jest takie kwaśne, ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać i teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Yy, pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Te fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas cię zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie. Co czeka nas w pierwszym wyzwaniu? To lemoniada! Ojej, wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak. Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj, babciu! Co ci zrobiły te cytryny?
Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka. Skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Przyozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to! Perfekcyjnie! Wow, jak fajnie! Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę! Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier, im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniadę szefowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniadę szefowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady.
Oh.
Niewiarygodne. Cóż, próbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary. O wow! Mamy zwycięzcę! Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej.
What?
Wow, jak dużo składników! Co będziemy gotować? Rybę? Nieźle. Zobaczmy, kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. Yy, okej. Spróbujmy zrobić to, co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, czas obrócić rybę. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy. Ach, prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku.
I nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi, mało kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci. Dobra robota. I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej. Okej, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi, szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super! Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne! Delikatnie wlewamy ciasto do foremek. Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra, dobra robota, babciu. A teraz czekamy. A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! Ubija je razem z masą. Jak ładnie. Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki. Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne. Ale mam pomysł. Widziałam ostatnio taki lifehack. Oto on. To genialne. Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. I też mi tak ekstra wyjdzie. Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę syropu czekoladowego. Świetnie, a teraz mieszamy. Powstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super! Wkładamy to do mikrofalówki, a teraz musimy tylko czekać.
O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka. I ten zapach. Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Mm, od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle, ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników. Ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. Spokojnie, szefowo. Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki. Super. Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane. Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale. Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra! Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki.
Pozostała już tylko dekoracja. I voila! Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Ble, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie.
No.
Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ohydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Tak, to zwycięzca. Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana.